Hej, cześć, witajcie, jestem squido, to jest kolejny odcinek z serii mm, Minecraft Skyblock. E, dzisiejsz, dzisiejszym zadaniem jest zrobienie nieskończonego źródełka wody, czyli tak zwanej studni lub też e, wiaderko ja mam. Tak, no, takie wiecie, źródełko dwa na dwa, o, o to mniej więcej chodzi. Chwila, gdzie mógłbym to zrobić? Chcę fajny design temu nadać. Mogę tutaj zrobić, czemu nie? Tak. Okej. Dobra. I tutaj mogę płotkami. Płotki cztery mam. Trzeba będzie jeszcze zrobić płoteczki. Ale mam dużo kijów. <laughs> Patyków. No i wszystkie. trzydzieści sześć. Ładnie. Uwielbiam ten skrót. To jest Shift plus prawy przycisk myszki. U mnie prawy, nie wiem jak u was. O, melon, melony. Melony, zbiorę melony. Chyba nawet ręką można zbierać, zaraz zobaczę. Dokładnie, ręką można zbierać melon. Okej. I mam już te patyki, to wezmę sobie od razu wodę. Woda. No nie mam innej, muszę z tej skorzystać wody póki co. Więc tak. No i mam więcej wody niż potrzebne było. Tutaj wylewam pierwsze. Ok. I tutaj wylewam drugie. I jest nieskończone źródełko. Teraz się pozbędę tej reszty, która mi została. Jest pierwsza studnia. Tutaj coś jest? A tutaj to opada. Tutaj jest pod tym. Widzicie, tutaj pod tym. Jest. No i mam studnię. Jeszcze jakoś zrobię jakiś fajny design. W studni mam te patyki. Może być do samej góry, może być. Tu? Nie, nie tu, tu, tu. Tutaj, tu i tu. To, to. No i to. Dobra, to jeszcze dobuduję za chwilkę. Tu, to. Wow. Od razu dobuduję le, le, najlepiej. Tak.
I okej. Wow, kilof mi się kończy. Trzeba będzie jeszcze cobblestone'a, więc odcinkami powydobywać. Tutaj sobie zrobię takie. Dobra. Tyle wystarczy. Zobacz jak tam studnia. No mi się podoba. Podoba mi się tak. Super, wygląda super. Tutaj przejścia już prawie nie ma. Jest takie wąskie przejście, tyle mi powinno wystarczyć. Od razu portal. Nie pomyślałem trochę o funkcjonalności, ale nie, nie, nie jest tak źle. Mogło być, mogło być gorzej, mogło nie być w ogóle przejście. Jest przejście, jest super. Dobra. Teraz pewnie trzcina cała się... Znowu melon. Pewnie trzcina się cała zniszczyła. Dobra, pozbieram trzcinę. Posadzę ją znowu. Teraz już nie będę musiał brać wody stąd, tylko będę mógł sobie brać ze studni. Dobra. I znowu jest chyba achievement get. Tak. Zadanie wykonane w każdym razie. Dobra. O, jaki ładny zachód słońca. Bawcie się dobrze, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, dodawajcie do ulubionych i wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć. Pa.